Stacja Pro Senior, oddział Bytom.
1 sierpnia w całej Warszawie się rozpoczęła okropna draka. Po jednej stronie byli Germańce, po drugiej stronie warszawskie AK. Po jednej stronie byli Germańce, po drugiej stronie warszawskie AK. Germańce mieli tanki i krowy oraz ruskiego pomoc kozaka. Tak nie miała dzielna Warszawa, lecz za to miała chłopaków AK. Tego nie miała dzielna Warszawa, lecz za to miała chłopaków AK.
Udawała, że się nie boi. Szła w kolumnie z trójką dzieci, była brzemienna. Oficer z wraną na czapce przyglądał się jej uważnie. Zapamiętała jego dłonie, które w czarnych skórzanych rękawiczkach. Gdy zaczął strzelać, kula trafiła syna. Kolejne strzały dogoniły resztę dzieci i ją. Poczuła ciepło i przeszywający ból. Leżała niczym liść. Wydobyto ją spod martwych ciał. 20 sierpnia urodziła syna.
Woda tylko do picia. Brakowało wody. Kopano studnie, przed którymi ustawiały się długie kolejki. Wodę nabierano w co się da, w garnki, w cynowe wanienki. Nie czuliśmy od siebie smrodu, przywykliśmy.
30 sierpnia 44. Kochani, czy dostaliście ode mnie kartkę? Jestem u Kasi, przy Chorzej. Całym sercem jestem z wami. Zostańcie z Bogiem, Józia.
Przy Bema 54 stał tam drewniany dom, ukryty w kwiatach. Ptaki dawały koncerty, a rudy kot wygrzewał się na parapecie. W sierpniu 44 uciekły ptaki, kot zaginął bez wieści. Kwiaty przekwitły, ziemia tuliła poległych. Faszyści dla zmylenia zawiesili tam flagę Czerwonego Krzyża. Przychodziły ciężarne kobiety, chore dzieci, starcy, ranni powstańcy. Nikt stamtąd nie wyszedł, tylko płomienie.
Witku, przekaż rodzicom, że u mnie wszystko dobrze. Martwię się o nich. Mama niech nie płacze. A ty, Lusiu, opiekuj się naszym psem. Kocham was, Stena.
Zenek ma dopiero 16 lat, a jego kruche ramiona dźwigają strach. 15 sierpnia, święto Bożej Matki. Biegnie na Belwederską, tam, na barykadzie, zauważył papugę. Miał podobną. Wyciągnął ręce, by ją pochwycić. Nagle strzały. Papuga poderwała się do lotu. Wacuś prysnął z domu, by trafić do oddziału. Drobnej budowy blondyn, o błękitnych oczach, miał 13 lat. Kiedy dostał torbę na listy, wiedział, że jest ważny i potrzebny w Zawiszakach. Wieczorami z otwartą buzią słuchał opowieści o walkach. Od poniedziałku 28 sierpnia już go nie widziano. 15 sierpnia 44.
Moja jedyna Natalio. 19 mieliśmy wziąć ślub. Powstanie rozdzieliło nas. Proszę, wyjedź jak najszybciej do babci, do Świdra. Jestem zdrowy, nie martw się. Pamiętaj i czekaj. Ja wrócę. List trzeci. Najdroższa córeczko, jeszcze jesteśmy w suterynie przy Złotej. Martwimy się o ciebie. Jureczek też nie daje znaku. Czekamy na was. Niech dobry Bóg będzie z wami. Rodzice. Wojtek z oddziału Grzesiek. Spryciarz. Łącznik ze Śródmieścia. Mówili, że ma wzrok sokoła. Biegał z meldunkami. Udało mu się wyprowadzić grupę z okrążenia. Jednak w snach był dzieckiem. Wtulał się w mamę. Czasami z chłopakami z Czerniakowa grał w nogę. 11 lat, a sprawiał wrażenie dorosłego. Poległ w poniedziałek, 21 sierpnia, w drodze do Palladium, gdzie wyświetlano kronikę filmową z ostatnich powstańczych walk. Madonno, patrzysz na zapomnianą mogiłę chłopców. Oddali życie za marzenia. To dla nich jesteś światłem, matką spowitą w zieleni, która tak zwyczajnie jest. Madonno, od dobrej śmierci, módl się za nami.
Tak na imię miała Z kokardą wywiązaną na czubku głowy. Na lewym przedramieniu opaska ze znakiem Czerwonego Krzyża. Ranni bardzo ją lubili. Potrafiła przenosić ich w świat bajek. Nocą prosiła Boga o zdrowie dla rannych. Miała 8 lat.
Ubywało nas każdego dnia. Śródmieście konało. W piwnicach brakowało miejsc. Nie było wody, chleba, lekarstw. Na ulicach cmentarze. Zostały kanały. Jedyna droga na plac bankowy. Smród, lepkie ubrania, ludzie jęczeli z niemocy, ze strachu. Po drodze potykaliśmy się o porzucone rzeczy, martwe ciała, piszczące szczury. Baliśmy się śmierci. Spotkałam dziewczynę. Niosła na plecach rannego chłopaka. Głaskała go po twarzy. Kiedy dotarliśmy do placu, chłopak już nie żył. 36 dzień. Wtorek. Słoneczny, wrześniowy dzień. Kobiety i dzieci modlą się przy ulicznych kapliczkach. Jest ich coraz więcej. Chrystus bez lewej dłoni prawą błogosławi żywym. Ryszard, 26-letni inteligent. Od początku wojny działał w ruchu oporu. W sierpniu 44 był dowódcą Śródmieścia. Do oddziału przyszła harcerka. Miała 17 lat. Została.
14 sierpnia walki o uniwersytet ucichły. Trzymali się za ręce. Odkrywali na nowo trakt królewski. Mieszkanie na pierwszym piętrze zapraszało. Wtulali się w siebie. W otwartym oknie fruwała firanka. Snajper zabrał małą harcerkę. Wspomnienie Jana. Pamięci Jana Nowaka Jeziorańskiego. To przyszło nagle, jak wczorajszy sen o Zielonej Dolinie. Greta była najpiękniejszą łączniczką. Zdobyłem kwiaty, które rosły na czyimś balkonie. Ślub zaplanowaliśmy na wrzesień. Ceremonia odbyła się pomiędzy pogrzebami w kaplicy Przytulisko przy Wilczej. Za puszkę konserw kupiliśmy dwie miedziane obrączki. Ślub trwał kilka minut. Zamiast marsza Mendelssohna rozległ się ryk krowy ciężkiego działa, którym Niemcy burzyli Warszawę.
Tereska. Uciekaliśmy piwnicami Śródmieścia. Wszędzie ogień i dym. Tereska zapomniała obrączki. W piwnicy przy Bednarskiej dopadli ją kolaboranci z ULS. Zapadła cisza. Jakby ktoś zatrzymał świat. W udach dziewczyny spływała krew.
Wspomnienie Bogdana. Esesmani uzbrojeni w karabiny maszynowe zapędzili nas pod ścianę domu przy Złotej. Śmiali się, robili zdjęcia. Zaciskałem mocno powieki i pięści. Padła seria z maszynowego. Leżałem twarzą wciśniętą w trotuar. Ciężar upadających ciał mocno gniótł plecy.
Dusiłem się. Ktoś wołał o dobicie. Nie zapomnę. Rudy. Kapelan Józef z Czerniakowa. Był zawsze tam, gdzie potrzebna była cierpliwość. Pomagał powstańcom przetrwać piekło. Cywilom organizował modlitwy. Odprowadzał poległych ostatnią drogę. We wrześniu otrzymał propozycję przedostania się na prawy brzeg. Został z konającym Czerniakowem. Swoje miejsce oddał rannemu żołnierzowi. Kiedy zakładali mu na szyję pętlę zawiązaną z jego stuły, nadal błogosławił powstańcom i cywilom gnanym do obozów. Lulek, student Politechniki Warszawskiej o imieniu Jurek. Mieszkał z matką w Aninie. Do AK trafił jako telegrafista. Skutecznie potrafił zakłócać Niemców w eterze. Na jego widok dziewczyny gubiły spojrzenia. Sanitariuszce Teresce przyrzekł, że się razem zestarzeją. Po powstaniu ślad po nim zaginął. Mówili, że szedł kanałami Śródmieścia, że dostał się do obozu w Pruszkowie. Dulag 121. Idziemy w kolumnie, gnani przez Niemców. Większość to kobiety z dziećmi. Przed nami Włochy. Droga prowadzi do Pruszkowa. Przygląda nam się świt. Obóz to kilka hal, pełno w nich jęczących ludzi. Leżą w barłogu. Będą nas gazować? Bogdanowi Bartnikowskiemu. Boguś do Auschwitz trafił jako dwunastolatek. Chociaż wojna przyspieszyła mu dorosłość, to mocno w dłoni ściskał ołowianego żołnierzyka.
Prezent od ojca. Tu po raz kolejny zobaczył, że śmierć w ręku człowieka może być zabawką. Każdej nocy zwijał się w kłębek, zaciskał powieki, przywoływał twarz matki. Doczekał wyzwolenia. Już nie był dzieckiem.
Późny październik. Dzień zawisł nad miastem bezgłosem. Piwnice Polnej, Chmielnej i Hożej w ciszy utulają marzenia. Wierzą, że wolność przyjdzie. A historię o zbrodniarzu, który chciał miasto wytrzeć z mapy świata, opowie późny październik. Nim piach zasypie w polu znaki, kamienny krzyż zetrze piach. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. Nim czas odbierze mowę ptakom, kamienny krzyż zetrze w piach. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. Kochany, weź moje serce, nie chcę się bać, że to, co najdroższe, stracę na zawsze. Weź moje serce, gdyby zły czas zabrał jedno z nas.
Stacja Pro Senior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie. Jesteśmy na YouTube i Spotify. Włącz się, słuchaj, oglądaj, twórz z nami społeczność.